Witajcie serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli warkę Astro Toaleta kontra G-Man. Będziemy też mieli ulepszonego Tytana Zegara, także zapraszam serdecznie, zostawcie lajka, obejrzyjcie cały odcinek, będziemy tutaj się bić w Garry's Modzie, w naszym symulatorze bitwy. No i zobaczymy, jak pójdzie. Myślę, że Astro Toilet chyba wygra z tym pseudo G-Manem, bo to jest na razie ten zwykły G-Man, ale spokojnie mamy tu inne Skibidi Toilet, z którymi możemy walczyć, także nie martwcie się, na pewno będzie dobrze. Weźmiemy, wyłączymy rozmowę, natomiast będziemy musieli zrobić tak, żeby oni walczyli ze sobą, także ten już G-Man tutaj walczy i ten z Astro. Zobaczymy, kto zwycięży, ale to już pewnie wiadomo, że G-Man jest na pożarcie. Odgramy sobie Skibidi Toilet 72 part... O, już padł, tak? Nie. Czy on żyje, czy nie? Bij go, G-Man. Czy go nie możesz już zaatakować, bo już zginąłeś, tak? Nie, no biją się da... Okej, to było mega, mega szybkie. Ten zwykły G-Man przegrał, ale spokojnie. My tutaj mamy naprawdę jeszcze bardzo dużo postaci. Mamy na przykład tego G-Mana zombie. Jestem ciekaw, czy wygra z nim. Zombie Universe G-Man. Tego jeszcze nie było. Ciekawe, kto wygra. Oj, on już ma mało życia. No, niestety Astro Toilet jest chyba zbyt mocny, ale to nie wszystko. Mamy jeszcze tego tutaj G-Mana. Także nie martwcie się. Będzie na pewno tutaj testowanych sporo G-Manów. Mamy tego, mamy również i tego G-Mana. Będziemy mieli też klony tych G-Manów, więc damy jeszcze zombiaka. Mamy tutaj kolejnego klona, którzy oni się co, biją między sobą, z tego co widzę. Tak być nie może. Mamy Skibidi Michael Jacksona. Także patrzcie, oni się tu walczą, ale panowie, panowie, co wy tu robicie? Tak być nie może. Czemu wy się tak walczycie ze sobą? Dobra, moi drodzy, cofamy to i sprawdzimy sobie, bo mamy tutaj na przykład, tu jest Skibidi, tu jest DJ oczywiście, bierzemy tego G-Mana. I ciekaw jestem, jak pójdzie temu G-Manowi. Bij tego Astro Toaletę, dawaj. A ta Astro Toaleta niech bije tego. Jestem ciekaw, który z was wygra. No to będzie, myślę, bardzo trudne, ale mamy jeszcze tego. Pomóż. Pomóż mu, tak, tymi rakietami, a ty tego bij. Astro Toaleta tu zdecydowanie, słuchajcie, wygrywa z tymi G-Manami, więc to jest niezbyt miłe. Patrzcie, no bij go. Ciachaj go tam. A ta tego... Ty, no tego to ściągnął no one hita. Co ten G-Man? Patrzcie, ten będzie latał tam jak szalony, więc nie wiem, czy ten będzie w stanie go pokonać w ogóle, nawet uderzyć. Ciekawe, czy mu... Patrzcie, G-Man go bije, a ten nie może nic zrobić, bo lata nad nim. O kurka, no i się No i po nim. To było słabe. Dobra, to tego bij. Laserami. Tak jest. Coś ci, te G-many coś za słabe. <laughs> Powiem wam szczerze. Ale to może ten mu jeszcze pomoże. Dawaj. Bij w tego. Oni się ze sobą nie chcą bić. No kurka, no. Czy my mamy jakiegoś mocarza G-mana, czy nie bardzo? W takim razie, no to musimy tutaj naukowca tutaj. Proszę bardzo. Tymi laserami to może go pokona. Albo i nie. Gdzie ty odlatujesz, ziomek? Ten poleciał gdzieś daleko. No to nic, to będziemy musieli, słuchajcie. Co to jest za jakiś? Będziemy musieli tutaj użyć nikogo innego jak nasze toksyczne. Bijcie w tego. Nie mogę im ustawić tego czasami. Więc przejdziemy sobie naszego ulepszonego tytana zegara. Proszę bardzo, jestem ciekaw, kto tu wygra. Czy ten ulepszony zegar, który spowalnia tytan, chociaż on też traci dużo życia. Ten Astro Toaleta, powiem wam, że jest mega mocna. Może tutaj pomożemy jeszcze. Ci się tu biją, ale mamy przecież jeszcze inne postacie. Gdzie one tu były? Chyba tutaj. No tu były zegary, tylko nie pamiętam gdzie, w którym miejscu. Ten znowu wygrał. Tutaj, proszę bardzo. Ten jest, słuchajcie, zamrożony. To w takim razie jeszcze mu dostawimy tutaj wszystkich tytanów zegarów, wszystkie wersje. Z tym sobie raczej nie poradzą. Ciekawe, czy trzy tytany są w stanie uporać się z Astrotoaletą. No zbijają go, zbijają. Pytanie, czy dadzą mu radę. I oni są wiecie, tytani, zegary są odporne na zatrzymanie czasu, więc to jest mega. Pytanie, czy damy radę tutaj powstrzymać ich. Patrzcie, no wygrają z nim. Wygrają z nim. Czyli niestety według naszej tutaj przepowiedni G-Man zginie. Zostanie pokonany przez Astro, a tutaj Tytani wygrają z... A patrzcie, jeden Clockman zginął. Oj, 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 dwóch. No to nie, Astro się jeszcze odkuje. Nie mówcie, to jest niemożliwe. Przecież to jest niemożliwe, że on wygrał z nimi wszystkimi. To jest totalnie, to zrobimy sobie ulepszony tytan zegar. Combo, to jest dopiero. To z nim raczej Astro Toaleta nie będzie miał szans najmniejszych. Dobra, czekajcie, bo on gdzieś tam poleciał. Uuu, ale go promieniami tutaj atakuje. Jaki płomień!
Jesus Christ. To jest niebywałe. Patrzcie, Astro zginie. Tak. Jaki ten głośnik jest kozacki. Ładnie wygląda. Swoją drogą, prawda? Ale sprawdzimy, czy UFO toaleta... A UFO zniszczył ją od razu. Chociaż moim zdaniem ta UFO toaleta będzie o wiele mocniejsza, nie? Jestem ciekaw, jak sobie oni poradzą z tymi. No to... Ło! I mnie, słuchajcie, wywaliło z gry. Nie możemy tutaj, dobra, no clip. Nie możemy tutaj sobie wrzucać tyle Skibidi Toilet, bo one crashują nam grę. Ale mamy Michael Jacksona, zobaczcie. Ty, ej, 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 panie, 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 Michaelu. To jest nowe Skibidi Toilet, jakie udało mi się zdobyć. Michael Jackson pewnie też się pojawi niedługo w tym. Mamy też tego generała, on jest trochę mały. Patrzcie, i tu są te mega tytani. Wow. To jest ulepszony tytan kamera, on jest gigantyczny, słuchajcie. Ciekawe, czy on byłby w stanie z Astro wygrać. Ciekawe, kto by wygrał. Pewnie Astro będzie... Chociaż patrzcie, on dostaje bardzo dużo obrażeń od tej Astro toalety. Może być ciężko. Ale tu mamy jeszcze więcej tych. I mamy nawet Tytana, TV Mana ulepszonego. No. Raczej sobie oni razem poradzą z Astro, nie? Jak się będą tak blokować, to raczej będzie ciężko wygrać. Chociaż i tak Astro ma bardzo mało obrażeń, znaczy życia. Także słuchajcie, jest ciekawie. No ale ciężko tutaj wygrać taki bój. No ale mimo wszystko gra jest całkiem spoko.